Dzisiaj próbujemy zdobyć milion złotych. Jak widzicie, póki za mało kaktusów mi leci, taka mała, więc spróbujemy ją ulepszyć. Przy okazji drop ulepszymy, bo jest trochę pieniędzy mamy. Mm. I ulepszymy sobie wszystko tu, żeby jakkolwiek zarabiać, żeby mieć z tego dochód normalny, bo w takim tempie nie zarobię miliona, a w dzisiejszym odcinku właśnie mamy zdobyć milion. Na pierwszy rzut oka idzie to, że na rynku sprzedaję, mm, bo to też daje jakieś tam zyski, nie wiem, po dwa tysiące. No, robię, próbuję sobie tak po dwa tysiące zysku robić, chociaż na niektórych lepszych rzeczach po dziesięć tysięcy i myślę, że jest dobrze. I ulepszam teraz meloniarę.
Ok, więc ogarnęłam sobie tu całość. Mm, jednak chyba nie dam rady wstawić tego odcinka mm, przed, przed moim wyjazdem. Przepraszam za to. Mm, to sobie dokończę zaraz całość. Stwierdziłam, że posadzę sobie pierwsze. Właśnie jeszcze y, na rynku zdobędziemy siedemnaście tysięcy. Teraz wstawimy sobie jeszcze coś. Moje. Ten wstawimy za wystaw. Aha, nie, czekajcie. Teraz otchłań, w otchłani też dostaniemy parę pieniążków, mam nadzieję. Dzisiaj niestety bez... Yy, to klikam. Yy, dzisiaj niestety bez yy, skrzyneczki klucza za godzinę którąś tam dwudziestą. Trochę zebrałam o trzy tysiące. Openingiem też chyba nie zdążę. Damy to za piętnaście. Może ktoś kupi. To już trochę drogo, wydaje mi się. Chociaż ten łuk wydaje mi się, że był fajny. Tu, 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 tu. Mending i ten to się nie je razem. To sobie razem ten. Czekajcie.
Hej, przepraszam was bardzo, ale to jest za wysoki poziom. I nie kumam, o co chodzi, więc... O Jezus. Aż mi się przykro zrobiło, aż tyle to będzie wymagać ode mnie. Dobra, włożymy to. To też. Tą siekierkę możemy...
Okej, witam serdecznie. Nie zaczniemy. Dobra, więc y, tu meloniara trochę ją rozrosłam przy okazji. Mm, zaczęłam emeraldy tu na dole, chyba to już mówiłam. Ułożyłam sobie trochę w tych tutaj rzeczy do sprzedaży. Yy, tu mam rzeczy do robienia meloniary i tu mam melonie, melony zebrane, żeby z wami je sprzedać. Widzicie, już mam pół miliona, dlatego zrobimy, że mam mieć zamiast miliona to półtora miliona. Bo z otchłani to jest, a nie chciałam w taki sposób zarabiać. Yy, ale dobra, może też, bo większość tych pieniędzy przeznaczam na te wszystkie farmy, nie? Z tej otchłani. Chociaż i tak mało, bo większość po prostu z otchłani biorę, więc yy, powiedzmy, że muszę te półtora miliona w dzisiejszym odcinku, nie milionu zbierać. I tak teraz przez najbliższy czas mnie nie będzie w sumie tutaj w domu, więc nie będę w stanie nagrać odcinka. Ja też was przepraszam, że ten odcinek będzie, znowu będzie duża przerwa. O, i wam pokażę, jak w ogóle szybko, łatwo sobie zebrać. Yy, bo też ogólnie jest coś takiego jak yy, efekty i jest zestaw do kopania, ale to trzeba mieć już yy, większą niż nawet ta farma. Ta farma jest malutka, bo wtedy robimy tak. Sklep. A, nie, najlepiej się już ustawić tu, nie? Dlatego potrzebny mi jest beacon, ale beacon jeszcze nie trafiłem, może w przyszłych odcinkach trafię, jak zrobię opening. I teraz widzicie, tak o. Dlatego warto mieć M V P, bo wtedy jest za darmo. I to po prostu przyspiesza, nie musicie siedzieć tu, to jest dwa razy szybciej zebrane, więc jak macie duże farmy, to jest super zarobek. Mm, też tak sobie myślałam o tej takiej na redstone'a farmie
Yy, tamtego, bambusów. Bo wszyscy mają z tymi maszynami, tylko że jest taki problem, że oni co jakiś czas wyłączają na tym serwi- serwerze redstone, bo się laguje czy coś. Jezu, jak ja tragicznie to zbieram. Więc nie wiem, czy to byłaby dobra opcja, a mamy kaktusiarę, która jak powiększę ją, to będą zyski dość duże. I do tego chcę dać spawnery. Więc myślę, że to jest sam w sobie będzie dobry zarobek. A tym bardziej, że będę chciała otworzyć warpa i niby na tych spawnerach, wiecie, będą hopery, ale te hopery pewnie będą jeszcze, nad nimi będą półblo-, półbloki? Półpłytki zawsze każdy na to mówił. Teraz już się nauczyłam, że to są półbloki. Nie wiem, czy wy też mówiliście półpłytki, bo to jest dość śmieszne, że na półbloki zawsze się mówi o półpłytki, nie? O Jezu, się przestraszyłam. Mm. Yy, no i z tego wtedy faktycznie będziecie mieć też zarobek siedząc na nich. A mi się przy okazji też będzie coś tam zbierać, a jak wiecie, będziecie potrzebować jakichś pieniędzy, to ja chcę mieć dużo tych, tych, więc pewnie to będzie jakiś zarobek. I to jest otchłanie. Jak widzicie, ja tu w większości staram się po prostu brać jakieś emeraldy, diamenty. O, to jest bardzo przydatne, jakby dużo daje. Jezus, wygołotali całą stronę. A wiecie co, tak mi się już nie chce zbierać, więc sprzedamy to wszystko. Pyk, pyk, pyk. O, teraz siedemnaście, więc jedenaście zarobiłam, patrząc, y, że musiałam sześć wydać. Teraz wchodzimy na warp kopalnia, póki jeszcze mam pewnie z minutkę, nie? Nawet trzy. I teraz, widzicie, możecie szybko sobie tu pokopać. Wiadomo, większość pewnie miała gracza rangę, więc tak mało opłacalne, ale... Okej, witam serdecznie, długo mnie tu nie było, kit odebrałam i co? I próbuję tu sobie wyspę ulepszyć. Może pięćdziesiąty poziom za niedługo będzie. Mm, kaktusiarę sobie ulepszę, przy okazji sprzedamy wszystkie melony. I myślę, że jakiś odcinek z Dungeona zrobimy, bo widziałam, że fajnie to wygląda. Zobaczymy, ile też z kaktusiary zarobimy. Okej, mamy prawie pół miliona i się zastanawiam, jak to by łatwo zarobić. Moglibyśmy jeszcze fabrykę tego tutaj zrobić. Ale szczerze, bambusiara, jak mówiłam, się nie opłaca, ponieważ oni jak wyłączą nam redstone'a, to będzie koniec. Trochę nie ogarniam po tej przerwie, mówię szczerze.
Czemu ja stwierdziłam, że będę robić jednak półtora miliona, to się widzimy, jak powiększą się trochę te farmy.
Jak widzicie, weszłam właśnie na kogoś ten i wyspę i to też uważam, że będzie y, fajny dorobek. To jest łowca. Ma rację. I teraz powinien być jakiś tam zarobek, bo sprzedamy kości, bardziej te kości, co ja teraz mam, to byłam dosłownie kilka sekund. Nie tu. To jest sześć tysięcy. A można sprzedać główki? O, za tysiąc, więc to jest super zarobek, nie? Jeszcze dodatkowo te, te, więc myślę, że tutaj sobie spróbuję zapełnić trochę ekwipunek i zaraz się widzimy. Już jakiś gościu tu przyszedł, wepchał mi się, to stwierdzam, że już mogę wszystko... A, idziemy do nas. Yy. Sprzedaż trochę już sprzedałam jakąś tam partię. Mm-hmm. Pyk. Prawie osiem tysięcy, tutaj ponad osiem tysięcy. No węgiel przed chwilą sprzedałam, więc... No i oczywiście dwadzieścia dziewięć tysięcy i mamy prawie sześćset tysięcy, co jest mniej niż połową wszystkiego. Więc myślę, że ekspierka będzie fajnym pomysłem. Najlepiej by było sobie zrobić ekspierkę, ale na to trzeba wydać pieniądze, a kupię pieniędzy, a to będzie trudne, więc yy, powiększę to. Nie wiem, tak szczerze. Robimy tego miliona, bo ja i tak te pieniądze wydałam, nie? Aktualnie. Przepraszam, ale ja po prostu bym się nie wyrobiła z tym odcinkiem. Trudno tu teraz cokolwiek zrobić, mało kto ma jakąkolwiek ekspiarkę, więc wiecie. To tak ktoś.
Powiem tak, głupio mi na ekspiarce kogoś siedzieć, żeby zdobyć ten milion, ale szczerze tak, zrobiłam, pieniądze mam z rynku, więc jakiś tam podpunkt jest. Z meloniary, którą powiększyłam dość dużo, wydaje mi się, że w tym odcinku. Z kaktusiary. Yy, co jeszcze? I teraz yy, w sensie to są takie, które faktycznie ludzie są w stanie na samym początku zrobić, wydaje mi się. Rzeczy, żeby zdobyć te pieniądze. Ale trochę nudny mi się ten odcinek wydaje. W sensie nie ma takiego faktycznie wow, że przez coś tam zarobiliśmy. Ale tu mają na przykład yy, spawner kostek magmy. Za fajną dość cenę.
Ale wiadomo, w kolejnym odcinku jest opening. Teraz zobaczymy, ile nam się tu sprzeda. Okej, mamy siedemset, to poczekajcie chwilę i dobiję do osiemsetki. Okej, witam. Yy, ogólnie jest tak, o Jezu, że tu dość mocno się rozbudowuję. Przez co trochę przy tym przysiedziałam i jak widzicie w ekwipunku. O Jezus, nie spiesz się. Sprzedamy sobie pięćdziesiąt trzy głowy shulkerów. Okej, fajnie, fajnie. Shulkerów, Jezu. Mm. Wither skeletonów. Ej, teraz nam brakuje trzydziestu jeden tysięcy i uwaga, a z tego wypada cztery. Czyli trzydzieści kontra... To nie opłaca się. O Jezu, jak mało. czterech tysięcy mi brakuje, więc teraz tu możemy sobie przejść. A to też wydaje mi się, że nie starczy, bo to jest dość mało kaktusa. I nie starczyło. Uwaga, mamy równy milion, więc yy, dzisiejszy jakiś taki mój challenge, który sobie zadałam, jest skończony. Udało mi się. I moi drodzy, przy okazji już mamy czterdziesty drugi poziom wyspy. Moja meloniarę się rozrastam, tylko muszę iść po glowstone'a i będzie super. Więc do zobaczenia w przyszłym odcinku. Cześć.